Hej! Na tym filmiku widzicie, o ile łatwiej jest rozświetlić żarówkę LEDową w porównaniu do żarówki żarowej i świetlówki kompaktowej. Amerykańska Straż Wybrzeżna zauważyła łódź podwodną z ogromnym załadunkiem narkotyków.
That's gonna be hard to get on! On the barco!
Niełatwo jest dorwać przestępców w takich warunkach. Ten gość postanowił po brzegi wypełnić swój plecak majonezem, żeby zobaczyć, co się stanie.
You ready? Okay. Here we go.
That's it?
That's it. Just keep walking. Get up. Rosie! What are you doing here?
Z pomocą kilku prostych filmowych trików udało im się uzyskać efekt, jakby te schody były magiczne.
Designed by Filipino architect Rafael Nelson of Uganda.
Ten piesek, kiedy tylko się podekscytuje, mdleje. Jego pani była już u wielu weterynarzy, bo martwiła się, że może to padaczka, ale okazało się, że to niegroźne uwarunkowanie genetyczne. Jego właścicielka podkreśla również, że jej piesek jest bardzo wesoły i nie wygląda, jakby szczególnie obchodziła go ta neurologiczna dysfunkcja. Mam nadzieję, że podobał Wam się kolejny filmik. Do usłyszenia!